Można śmiało mówić, także i tak tutaj zostanie podłożona ścieżka dźwiękowa, więc nie będziemy mieli... Nie mam kwestii, ale myślę, że mówię tylko o to, co mówię tutaj, bo po prostu wszyscy myli, że Aśka tutaj po prostu czasami bardzo lubię mówić. Bardzo lubię rozmawiać, to jest takie takie, że teraz mogę mówić się przestać No to, szczerze mówiąc, ja też cierpię nie tylko z przyczyn zawodowych na chroniczny brak głosu na wieczór dnie. Czekaj, czwarty dzień porządku to mieszkanie dalej jest zepsute. No to zawsze czegoś... Szczególnie, że no, niestety, ale mieszkanie nawet jak stoi, to się brudzi. bardzo to wszystko